Widzę, że, że tutaj no, jest taki odzew duży społeczności lokalnej, żeby tej linii nie likwidować. Ona jest taka ważna dla osiedla?
Jest bardzo ważna. Ta, ta linia była zawsze, czy do szkoły się jeździło, czy do pracy, no teraz już akurat nie jeżdżę, bo jeżdżę autem, no ale żona jeździ, że tak powiem, bardzo, bardzo potrzebna jest, jest ta linia dla ludzi tutaj z osiedla, no bo wiadomo, często jest ta linia, no jak zostanie połączona z linią numer piętnaście, jak to będzie jeździć do Bytomia, czy przez Kopernik, no to będzie, że tak powiem, no wydaje mi się, że będą opóźnienia. I w ogóle tutaj na, te, na tych wąskich uliczkach raczej większy autobus, jak puszczą przegubowiec, raczej on tutaj nie wyrobi.
Po prostu mamy bardzo daleko wszędzie. Mieszkamy tu na końcu Zaborza, do tramwaju daleko, do autobusu daleko. A, widzi pan, chodzimy o laskach, jak mamy gdzieś dojść. Ja mam już dziewięćdziesiąt lat i żeby teraz dojść tam, to jak ja mam tam dojść?
Raz był zabierany, drugi raz był zabierany. Tyle było załatwiania. Pan Królikowski załatwiał ten autobus z powrotem. Teraz przecież autobus puści do Bytomia, my tu będziemy kolejki stali, to jest trzydzieści kilometrów, a on jedzie tylko osiem. Kierowca i moja córka jechała, moja wnuczka jechała. O szczytach, godzina piętnasta, to z okna miała wylecieć. Tyle było ludzi. Szóstka też jedzie pusto, jak jest godzina nieszczytowa. Tylko w szczytowe godziny ten autobus jest pełny. Żeby taki autobus na takim osiedlu zabrać, osiem dziewięć zabierajcie, a nie ten.
Jest autobus nierentowny, osiemdziesiąt dziewięć, można go połączyć. Gdzie jeździ kierowca i dwie osoby w autobusie. Więc to jest nierentowna linia. A dwieście trzydzieści cztery jest mnóstwo ludzi jeździ. Do szkoły, do pracy, do lekarza. To jest autobus, który jest potrzebny.
Jeździ ludzi i dzieci do szkoły, i do sklepów jadą i to, to wszystko, to z daleka to nosić wszystko w rękach. A trzeba, autobus musi jeździć, bo tu jest w tygodniu, to tu tyle jest ludzi, że dużo jest, bardzo. No i w niedziela do kościoła, gdzie tam są dwa kościoły? A ja mam żona na wózku woza i to muszę autobusem jechać.
Ważna jest dla pana ta linia dwa trzy cztery?
No jeżdżę ją już można powiedzieć, że od małego dziecka, bo też moi rodzice jakby na początku nie mieli auta i jeździliśmy tutaj, bo mieszka tu moja babcia, ciocia, wszyscy, cała rodzina, no i dosyć ważna jest ta linia, bo tak to mam blisko wszędzie, przynajmniej tym autobusem. Teraz już mam auto, więc też to, to ale mam sentyment do tej linii.